No halo, cześć i czołem, witamy się z wami serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest odcinek krzyżówkowo-lotkowy. Szukamy i kasy, i słoni. <laughs> Słuchajcie, byliśmy w Oliwie, u Oliwii w punkcie i tam właśnie wybraliśmy te, te dwie krzyżówki i każdy z nas wybrało po jednym lotku. Oliwia wybrała jeden, <laughs> Marcin mój wybrał jeden, ja wybrałam jeden, więc będę drapać i dwie krzyżówki mamy, jedną z numerem pięć, drugą z numerem siedem, bo fajne hasła. W jednym Wagner, a w drugim Marduk. To jest Bóg, o ile pamiętam. Ech, pamiętam. Chwila. Dobra, Marduk. Marduk to był Bóg yy, z Babilonu. I uwaga, zespół muzyczny. <laughs> A, nie, nie, takiego mocniejszego metalu, więc lecimy z lotkami. Yy, no, zobaczymy, co tu wydrapiemy. Zacznijmy od lotka. Nie wiem, które z nas, który numer wylosowało, ale wszystkie są niskie numery, więc ciekawie. Zobaczymy, co wydrapiemy. Dobra, serce dla... O, mamy słonia! O, nie może być! Patrzcie. Oliwia, serduszko dla ciebie. Nie umiem robić z palców, to robię z tego. Dobra, mamy słonia. I ile wygrana? Złotówkę. No i elegancko. No i do przodu. T, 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 T. Lecimy z drugim słoniem. <laughs> Z numerem osiem. I, i zobaczymy. Tu mamy wiewióra, motyla, noga i ryba i krab. A jakby był słoń, to by było... A tę złotówkę. To pewnie dlatego nie dali. To to na pustaki. To tutaj jest kubka zwycięzców. No i <laughs> patrzymy. Teraz z numerem trzy. Mamy tak, kraba, rybę. To krab to nie jest z tej bajki? Mamy puchacza i królika. A wygrana byłaby cztery złote. No, dlatego nie dali. <laughs> T M coś tam. Dobra, czyli jak rozumiem, ten był z numerem dziesięć i słoń złotówka, czyli to pewnie wybrała Oliwia dobrze. <laughs> Od której pierwsze zaczynamy? Piątki czy siódemki? W piątce mamy już jedno słowo, w siódemce nic. Dobra, zaczynamy od Boga Marduk. I lecimy. Zostawiłam po sześć liter. Sprawdzamy, co będzie dalej. Szukaj K. O, w bonusie jest K. A, coś czuję w kościach. Zimę.
Kwas.
Ma, dobrze. Kwas. Jakbym czasem coś pominęła, to się znajdzie. Patrzcie dobrze. K, K, K. Smok.
Fiskus. Fu.
<laughs> Za urok. <laughs> Chyba tyle. O, oko. Żeby fiskus na nas oka nie miał. Dobra. Lecimy. K. Napastnik. Napastnik.
Uznam to za dobry omen.
Bikini, zobacz.
A, bikini.
Mhm.
Nie posiadam się z radości. Chyba tyle. Przynajmniej nie widzę. Dobra, lecimy dalej. O, a! Może będzie Marduk. Tak. Jeszcze tylko U. A.
I, i masz słowo. Jama. Tu. Ono.
O, o, drugie słowo.
Obraza.
Kogo czy ja? Proszę bardzo.
Ponownie kwas.
Targ. Aha, agent, czekaj, kwas. Targ, jeszcze G <laughs> brakuje.
O, elegant.
Oho, ho. Fiu, fiu, fiu.
Nadwozie.
Dobra.
I, i to chyba tyle.
Podwozie.
A.
Czy, aha, to czekaj, czyli mamy jamę i tym, czyli mamy dwa słowa.
A, faktycznie. Mhm.
Okulus. <clears throat> I teraz tak. M- madras. Co ten drapak taki?
Gaz. Góry.
Gazem, no.
Gr.
Tu.
Grabie.
Gdzie masz grabie?
Tu.
Ja nie widzę grabi. A, grabie. O, mamy słowo.
Mhm.
Objaw taki. Tu. Entuzjazm. O, to nam nie brakuje. E było.
No, faktycznie.
No mówiłam, że mogłam czasem coś zgubić. Chyba tyle, więcej A chyba nie ma. Dobra, lecimy z tymi taczkami. Mamy tu, mamy tu. Ja nie wiem, co to tak słabo te drapaki lecą. O, mamy słowo drugie. Ada. Nie cieszmy się jeszcze, bo... Dobra, muszę wymienić drapaka. Nie cieszmy się, bo nieraz było po dwa słowa, a później się okazywało, że... No. Ach, te ostre. Nuta. Bari. Czy było i? Jeszcze nie.
Nie. Szukamy czego?
Mm. A.
Tu jest azymut.
Azymut. Nie chyba tyle. Dobra.
No.
Lecimy dalej na Szczecin.
Teraz
X. X. Nie. Nie była. H. O, X było, przepraszam bardzo. Och. Co to takie wtopy? Hel.
No i tu chyba tyle.
Dobra.
Dalej.
H. T. O, to było E. Dobra. Harakiri. Y, uznam, że to wszystko.
No już.
Dobra, jeszcze mamy dwie litery. Jest szansa na bonus. U. Ucie. Ucie, kręcę P.
Patos.
Okay.
O tu. E. No.
P, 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 P. Mm, czy ja nie widzę tylko żadnego P?
Tu nie ma w tej drugiej chyba.
Dobra, w tej wspinacz.
Neapol.
Napastnik. Gdzie masz napastnik?
Po lewej samej.
Uuu. No.
No i to chyba tyle.
I ostatnie, ostatnia litera to... Uuu!
O, fajnie.
Mamy bonus!
Halo.
Ale jeszcze może sprawdź ty swym bystrym okiem.
A, R, K. Tak, są wszystkie.
Super! Oliwia, czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz? Nie widzę tu U. Ale czy ty to widzisz, że jest ten bonus? Co by nie było, ale jest bonus. O, było.
Ustrzyki. A.
Ustrzyki. Gdzie są ustrzyki?
No ustrzyki tu, ale zaznaczyłaś już U.
A, no, ustrzyki. Pojadę.
Ja, Fren. Dobra. U.
Uznam to za dobry omen. U, U, U.
Tu jest, no. I to chyba już.
Dobra. No to i razy ile było?
No dobra.
Dwa, trzy, razy jeden. I nieważne ile będzie, ale Mor, Marduk daje... Uuu, dwie dychy. Ładnie. Czyli jaka to jest? C C C. Ładnie. Mamy wygrane. To mamy do słonia dorzucamy. To teraz lecimy z Wagnerem. I też zostawiłam sześć liter, ale nie mamy żadnego słowa jeszcze. Więc lecimy. Z.
Wyrzutnia, już masz na dzień dobry.
Dzień dobry. Czyli o, mamy pierwsze słowo zima.
O, słówko. Leczo.
O, leczo jest dobre.
Kosmyk. Ko...
K nie było. O, jedzenie.
Idę wyłączyć.
Dobra. Dobra. Z. Y, więcej nie widzę. O, mamy słowo w różowej. Jez. Tyle.
Co, co?
Z.
A, Z teraz.
No. Dobra, frezja.
Hmm.
Bruzda.
No.
Osoba wargowa. Tu. Feudalizm.
No i to...
Chyba tyle.
Tam nie było Zetów? Nie.
Z, Z, Z nie. Lecimy dalej.
E.
E. E.
No, w bonusie masz. <laughs>
Wagner. Zobaczymy. Zobaczymy. E. No to już leczą. Aha. No. <laughs> Tyle. Dobra. Interpol. Jacek. Scena. Jutrzenka.
No.
I tu. Fleksja.
I to już chyba tyle tutaj. No.
O, mamy słowo frezja. O i Ewa. Czyli dwa słowa.
Energia. Masz dwa razy E.
E.
No.
Oj tu.
Hmm.
L, D nie było. O, było? Nie było. Nie, już mi się miesza z tamtą. Dobra, jeszcze mamy cztery litery. P. Jak pomarańcza. Albo porywacz.
Hmm. No to, to chyba tyle. Hmm.
Piwo.
Pol. Uf.
Też nie widzę więcej.
Tu chyba wszystko też.
Dobra, no to tu P. Puma.
Opis po lewej w rogu.
Ok. G by naprawdę fajnie dało.
Mm.
No. No zobaczymy.
No to jedziemy dalej.
Potrzebne jak drzwi w lesie? S. Zobaczymy chyba, że będzie znowu to X, ale nie. S, S, S. Kosmyk.
Toska.
Co?
Na dole.
O, czyli mamy drugie słowo cis.
Jos. A no tak.
S. I chyba tyle, nie?
Klon, coś tam jeszcze. No, w tej pierwszej, tak.
A to jeszcze mi została nam tylko jedna. Jedna literka. Mhm.
Drugie słowo masz.
Gdzie?
Scena.
Uuu. Moskwa. Jak to było w tym? Jedziemy do Moskwy. E, czyli mamy dwa słowa. Okej. Okay. S. Opis.
Kosmetyk.
Okej.
No i...
I tyle. I teraz na logikę weźmy, czy by było G, to by było jedno słowo, drugie słowo, trzecie, czwarte.
<laughs>
Piąte, szóste, siódme i bonus. To by było pięćset złotych plus bonus. To raczej nie. No, Y. Raczej na, na logikę nie mogło być. No szkoda, szkoda. Ale mamy wygraną już tamtą.
Mhm.
Y. Czyli co, zostajemy z dwoma słowami? Cis i zima. Ok. Bonus nie, zaraz zobaczymy, ile było w bonusie. Tu jest tak. Aha, jedno Y, czyli scena, jazz. I w ostatnim
Kosmetyk.
tyle?
No.
A, widzicie, jak to jest? Oni tak rzucają na przynętę, nie? Razy trzy. No, dobra, a za Wagnera ile płacili? A, trzydzieści złotych.
Dobra, jeszcze kontrolę.
Nie tak źle. Tak jest. C Z W G K. E. E tam. E, C, B.
Hmm.
B, C. B. Bardzo szybkie podsumowanie, a więc tak. Oliwia miała szczęśliwą rękę do lotka, przyjmijmy, że tak, nie ma, nie ma innego, <laughs> innej możliwości. Nie, mamy tak, w lotku mamy złotówkę, czyli słonia jednego schwytaliśmy. Wagner nam nic nie dał, czyli siódemka nic nie dała, ale mamy w, za Marduk płacone dwadzieścia złotych, więc mamy wygraną dwadzieścia złotych. Dziękujemy bardzo. Oklaski, serduszka dla Was. Oliwia, dla Ciebie również. I trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnych pięknych ekstrach, odcinkach wspaniałych i w ogóle, bo naszych, no. Trzymajcie się. <laughs> Trzymajcie się, dobrego dnia, wieczoru, weekendu. Pa, pa.